Cześć, nasz Maffik tutaj, jak widzicie, stoi cały czas pod gołym niebem, a chcielibyśmy go przed zimą jeszcze gdzieś ładnie zadaszyć. Mamy tu troszkę miejsca, już wam pokażę, jak to wygląda, tylko niestety będzie trzeba robić się dużo porządków. No i zaczynamy się powolutku do tego zabierać, bo czas nas już ciśnie. Tak więc tutaj mamy naszego Maffika, a chcemy go postawić tutaj. Tak jak widzicie, mamy tu trochę rzeczy, przemierzymy wszystko jak się należy, bo chcemy zrobić zadaszenie troszkę szersze. No i tutaj powstanie sobie cała wiata. Piotrek już tam coś mierzy. I co, Piotr, zmieści się? 5 metrów mamy szerokości. No to co, to bierzemy się do roboty.
No i tak sobie tutaj Afik szykuje pod wiatę na przyczepę. Miała być mała przyczepa, miała być mała wiata, a wyszło jak zwykle. Jest duża przyczepa, no i musi być duża wiata.
Cześć, słuchajcie, Piotrkowi zabrakło dzisiaj betonu i wieziemy mu ten beton, żeby jutro miał co robić. Już jest dość późno, tak więc nie będzie go na placu i będziemy mieli fajną możliwość, żeby tak bez niego sprawdzić jego poczynania, jak tam to wszystko porobił. Tak więc słuchajcie, zaraz wam wszystko pokażę, jak to wygląda, a jeszcze mam parę kilometrów i będę na miejscu. Jak widzicie, pierwsze miejsca na słupy. Tutaj będą słupy mocowane w takich podstawach, a co drugi słup będzie tutaj na kotwę chemiczną sam pręt, który będzie wbity jakby w drewno od spodu. Zabrakło mu troszkę betonu. To wiozę mu teraz, zrzucę mu tutaj, żeby jutro miał co robić. A teraz wam pokażę, dlaczego tu jest szalunek, a tam nie. Z prawej strony jest wyżej, a tutaj jest ciut niżej. I żeby po prostu utrzymać jakby wiatę na równo, no to trzeba tutaj tą wylewkę zrobić tych słupków wyżej, a później dopiero dosypiemy tutaj coś, żeby ten teren wyrównać. Ale teraz na to wysypywanie nie ma czasu. Będzie dość duże, będzie bardzo duże, to będzie takie duże, że w środku jeszcze będziemy mieli takie małe zaplecze, tak jakby taki ganek, gdzie nawet jakby deszcz padał, będziemy mogli sobie tutaj posiedzieć i pogrillować. No a na razie nasza mycha stoi tak i czeka, aż będzie zadaszona. Dobra, idę zrzucić Piotrkowi te wory. No i mam nadzieję, że jutro skończy, żeby się nie czasem, nie?
Panie, 4 tony przerzuciłem dzisiaj.
Zobaczmy tu, sprawdźmy to. No pięknie.
Zaczęło lać, to już przerwałem.
No ładnie.
A to co to jest? To?
Mączka.
A ja myślałam, że to betonem wylałeś. Tu musisz taki taras zrobić. I będziemy imprezę.
No to tak będzie.
Tak?
No a ja.
Aha.
To jest tak pomyślane, że będzie taras, zadaszenie, a tu będzie tak zabudowane, że będzie miejsce na imprezy.
Jak najbliżej, a tu jeszcze będzie miejsce.
A, to super.
No pewnie. To co, Piotrek, teraz już zostało tylko drewno montować.
Tak jest.
Okej.
Jak będzie pogoda, to zaczynamy.
No dobra.
Jak będzie pogoda.
A ja chyba dzisiaj skoczę do Marcina zrobić koło.
Ma oponę?
No, jest oponka, tak więc zabieram felgę i...
No.
Wiecie co, jadę sobie właśnie do Marcina, żeby zarzucił mi tą oponkę na felgę. I tak sobie patrzę tutaj, bo słońce raziło przed chwilą bardzo mocno. Jakaś karteczka wystaje tutaj. No i tak ją wyciągam. Pokażę wam tą karteczkę teraz. To jest ta karteczka i tak sobie ją wyciągam, patrzę i nie wierzycie. Parking na Jasną Górę, ale teraz uwaga. Jest to 5 czerwca 2012 rok. Tak więc niezłą pamiątkę tutaj mamy. Powiem wam, że naprawdę gruba pamiątka taka. 8 lat trzymamy sobie tutaj taki bilecik. No nic, zostawię, niech sobie poleży jeszcze trochę. Może go za następne 8 lat znowu wykopiemy. <laughs> Dobra, jadę po oponkę. Cześć Marcin!
Witaj, cześć.
Słuchajcie, jesteśmy na miejscu, wbijam tu Marcinowi od razu bezpośrednio. Tutaj ma nowy automat do gier. O, to masz dla mnie oponkę.
Tak, proszę.
No kurde. Dobra, to chodź pokażę ci teraz, jaką ja mam felgę. Też jest piękna. Uwaga! Zobacz na ten błysk.
Nówka sztuka.
Nówka sztuka. Jak wpiszesz tylko, że to jest felga do przyczepy, to od razu wyskakuje tylko i wyłącznie ten jeden model. Ten, co pomierzyłeś wszystko. Tam wiesz, te rozstawy śrub, to wszystko, od razu wszystko się zgadza, nie? Kurczę, ale widzę, że ta opona jest z napędem hybrydowym.
Goodyear.
O kurde, grubo. Piękna jest. Słuchajcie, tutaj do Marcina link macie w opisie. Jak potrzeba jakichś fajnych oponek, szybkiego serwisu, to
Zapraszam.
zapraszamy z opisu pod spodem. <laughs> A po polsku gada, czy po polsku? No pięknie, kurde.
Do bagażnika, pani?
Do bagażnika. Jedziemy wiatę budować teraz. Dalej.
Ale dla przyczepy.
Dla przyczepy. To co, Marcin, stówka?
Tak, 200.
<laughs> Stów 200.